Dziś w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji Michał Leja z programem Chciałbym się mylić. Witaj.
Witam serdecznie.
Mylisz się na co dzień?
E, nie, zwykle mam rację, ale czasami ta racja jest niestety zbyt e, prawdziwa i ludzie jej nie przyjmują i stąd też tytuł programu. Program jest o e, sytuacji w kraju, sytuacji w mojej rodzinie, e, sytuacji takiej, co się dzieje wewnątrz mnie i próbuję to wyrazić ludziom, jakie mam obawy i jakie różne głosy w głowie. Tak mniej więcej można tak powiedzieć.
Mniej więcej, to warto na pewno to zobaczyć, aczkolwiek jeszcze chciałbym zapytać o stand-up. Stand-up w Polsce ma się coraz lepiej. Pokazuje to oczywiście publika, która coraz chętniej przychodzi na wasze programy. Zresztą ostatnio nawet gościłeś u Kuby Wojewódzkiego. Czy ten stand-up jeszcze ma szansę się bardziej rozwinąć niż to ma miejsce teraz aktualnie?
No mam nadzieję, że będzie się rozwijać. Nie wiem, pod względem publiki to nie mamy naprawdę co narzekać, bo jak na tak młodą formułę, oczywiście trochę od, odklejając się od tych monologów kabaretowych, które były do tej pory, ten stand-up jest u nas od, od gdzieś piętnastu, może trzynastu lat, więc jak na tak młody gatunek, to, to ta publika naprawdę chętnie przychodzi i mam nadzieję, że coraz, coraz więcej ludzi będzie przychodzić, coraz więcej osób będzie mogło wyprzedawać duże sale, czy grać na przykład tutaj w Przecławiu chociażby. Ale mam nadzieję, że będzie się rozwijał, że ten poziom będzie stale rósł, że gdzieś nie będziemy tylko sięgać po ilość osób, ale też po jakość tego stand-upu, żeby nie tylko wypełniać duże sale, ale żeby te, te materiały były coraz lepsze, śmieszniejsze, odważniejsze, więc jak, jak najbardziej mam nadzieję, że będzie się rozwijać i to jest naturalne, że on będzie się rozwijać. Oczywiście będzie miał różne etapy, jak na przykład kabaret miał w Polsce, miał swoje różne etapy. Teraz musi pewnie kabaret przejść do, gdzieś tam do, do, do okopów, ale ostatnia sytuacja też w Polsacie pokazała, że, że kabaret też może stanowić jakieś narzędzie do walki z cenzurą, więc ja jestem bardzo ciekawy, w którą stronę to będzie szło i mam nadzieję, że, że będzie mi dane obserwować to jak najdłużej.
Czy to jest tak, że stand-up powoli wypycha kabaret ze sceny, czy, czy raczej nie?
Myś, myślę, że, myślę, że nie. Po prostu to gdzieś działa obok siebie. Wiadomo, że tego wcześniej nie było, ale też ludzie, jest bardzo dużo ludzi, którzy nie chodziło na kabarety w ogóle na żywo, a teraz na stand-upy na przykład chodzą. Więc nie wydaje mi się, że to by się wypierało. Myślę, że gdzieś, gdzieś to płynnie sobie, płynnie sobie działa. Mam nadzieję, że, że kabaret w Polsce znowu urośnie i zacznie trochę, trochę walczyć z nami, trochę nas wypychać, żebyśmy poczuli presję i też, żeby to wszystko się nawzajem napędzało, bo jak najbardziej możemy sobie działać razem i tort jest naprawdę duży i wszyscy się nim najedzą.
Zbliżają się święta, nowy rok. Czego Michał Leja by sobie życzył pod choinką i z okazji nowego roku?
E, Więcej czasu z rodziną, ale to jest tylko i <laughs> wyłącznie moja decyzja. E, Niestety tutaj sytuacja tak dynamicznie się u mnie rozwija, że naprawdę tych występów mam, mam więcej, ale bo, bo kocham to robić i uwielbiam być w trasie, ale jednak ten, ten czas z rodziną jest dla mnie gdzieś też e, bardzo ważny, więc tak, więcej, więcej czasu z rodziną.
Michał Leja, Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji. Dziś warto tu być, a jak nie byliście, no to pewnie kiedyś zobaczycie ten program w internecie.
Jak najbardziej. Zapraszam serdecznie i na żywo, i do internetu.